Hej, cześć widzowie, witam was z tej strony Mucz! A dzisiaj będziemy grali w Fortnite'a. Coś, czego się nikt nie spodziewał na tym kanale. To jest niemożliwa rzecz. Dzisiaj Fortnite wchodzi. No i zostawiajcie łapki w górę, komentarze piszcie. No i zapraszam was do oglądania. O kurde, widzowie, jesteśmy. Ogólnie jest jakiś nowy sezon związany z Halloween. Ale tu jest faza, widzowie. Ty, ja mam nadzieję, że nie będę grał na jakichś prosów. Ja to tylko... O kurde, ja tu nawet nie wiem, jakie bronie teraz się gra. Ja mam nadzieję, że to nie będą prosi jacyś. Ja widzę, że ja nie gram na botów. O co chodzi? Czemu ja nie mam botów w gierce, no? Ja chyba musiałbym co innego <laughs> wystartować, a nie rankingową po prostu. Ło, ale mała mapa. Co jest? Mecz jest... Aha, co to? A, bo my wystartowaliśmy reaktywację. Dobra, na rozgrzewkę można zagrać reaktywację szybką. Kurde. Nie wiem, nie wyrobię. Dobra, mamy pierwszego fraga. Już myślałem, że będzie szybka deduwa. No, bo to jest pompa jakaś powalona. Co to się robi, many? Skrzynki otwiera. O, dawaj mi to. Ja jestem bogaty, to mogę mieć. Ło. Ale karabinek dostaliśmy. Dobra, idziemy w gości, co my będziemy sackać.
Artlist dot I O.
Wjeżdżamy w nich na pełnej. Bez pompy też może być. Nikt mi nie mówi, jak to strzela. A! A pierdziele. Czemu on ma full kewa? Ja nie wiem, czemu chłop miał full kewa w ogóle. To jest chyba lepsze, co? A kij wie, co tu jest lepsze, nie grałem w Fortnite'a. Nie wiem ile.
Może lecimy do nich na zabawę. Kurde, nie pykło. <laughs> A! Ale ciężko. Kuźwa, postaw się normalnie. Dwóch gościów jest. Myślimy, że ma szansę. Najlepszym aimerem na świecie. Że chłop kuźwa stoi jeszcze na tych nogach. A i weź mi tą pompę. Nie uciekniesz mi. Złapię cię. Pokroił go. No chyba, że oni się nawzajem zabili. Taka też jest szansa. O pompę ten drugi. Uuuu! Dowie. Co my dostali? A! Są wszystkie bronie dosłownie. O gościu, nie widzę cię przez te krzoki! No, we mnie wyjdź z tych krzaków. O, wysypał się. Zawinął. Tego nie bierzemy. P dziewięćdziesiąt się zawsze przyda. Do ekwipunku zawsze jak nic nie mamy. Patrzcie go. Kuźwa, gościu, co ty mi bijesz? Się silni. Może co?
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you
Ale my zawijemy trochę do zona. No i cisza, nie ma nikogo. W auto ładuję. Dobra, bez szans. Też gość jesteś bez szans. Tak, pozdrawiam. Ten już ogarniał. To by się przydało. To mi zajmował mini. Czajcie? Reloady szybkie. Ale pies tam ładuje ze snajpy. No i dlaczego on kuźwa we mnie ładuje? Ja nie pros Fortnite, ja bot! No, ty no chłopie, pogięty jesteś. Anuluj mi latanie, proszę, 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 proszę. Nie wiem, kuźwa, dlaczego mi taki gościu nawala, no nie wyrobi.
Chłopie, kuźwa, jestem z bocikiem, no. O, jeszcze się wejść, wysyp tak. Dobra, widzimy się w normalnym meczu, bo to nie dla nas, to jest reaktywacja. Idź pan. O, no i widzowie, tu jest liga nasza. Trzeba z nimi potańczyć. No, o kurde. Ale tu jest Kongo, widzowie. Zobaczymy tu, bo mi się podoba ta miejscówka. Baza najwyższego porządku. A, bo to są te itemy. Ale Aimstar. <laughs> Popis, tak skillem poszedł. Le- lepiej się go nie, nie dało zabić. Wróć. Otek. Ale D P I! Kurde, dał radę przyciągnąć. Dobra, lecimy stąd, widzowie, tu nic nie ma. Zone jest. <laughs> A. A. <laughs> Ale fajty. <laughs> Nie, no ja wiem, że to jest bocik, no. Wiem o tym. <laughs> Auto albo jakieś, nie wiem, czy są w ogóle auta jeszcze w tym sezonie. O, auto albo jakieś coś do latania. Właśnie. O, jest dwóch gagatków. I oni coś grają. Potem tamtego przelutujemy.
Tam są kolejni. Ale tego najpierw trzeba zobaczyć, czy tu nie lepszego. Uuu. Nie była lepsza pompa, ale karabinek lepszy. Lepszy, no mocniejszy, ale... Jak lepszy to bym nie powiedział. Znaczy mocniej... No, więcej bije. Da się go opanować w full auto, jak strzela, bo na mojej czułości to tak zbytnio nie opanuję tamtego. Ale bym sobie takiego Fortnite'cika, wiecie, solo cash cupa machnął. Jeny, to tak. Pamiętam zawsze w niedzielę, wieczorem. Nie, to było wieczorem? Nie pamiętam, kiedy to było. Ale mam gracza. A! Zaraz dokończymy temat ze solo cash cupami. Full piece, ale full piece bez ammo. I'm sorry. <laughs> On nie wie, gdzie ja jestem. Potki pije. Kuźwa. Ale ja mi się zawsze nie chciało z takimi gadkami bić. Ja wchodzę ci do boksa za tobą. Obróć się. Pozdro. A idź, takie gagatki to tylko się kręcić by chciały. Kręcić i budować w kosmos zamiast strzelać. Ja jestem typem takiego gracza, co by się w ogóle nie budować, tylko, tylko strzelać. Szkoda, że ja akurat w Fortnite'a przestałem grać wtedy, kiedy wyszły zero budowanie. No ale te zero budowanie to i tak o dziwnych godzinach było. A, i wracając do solo cash cupów. Kurde, one czasami chyba były o jedenastej nawet? O piętnastej, o piętnastej, tak, pamiętam, bo miałem zawsze problem o to, że obiad akurat <laughs> jest. I chciałem jak najszybciej zjeść obiad.
Eee, na początku właśnie były solo cash cupy, bo to było w niedzielę. A potem był problem o... Teraz, w tych czasach teraz jest problem o to, że kiedyś... O Jezus Maria! W lato, jak chcę iść na spacer z dziewczyną, to wiecie, problem jest w tym, że zazwyczaj najlepsza godzina to piętnasta właśnie, a ja chciałbym zjeść obiad o piętnastej i był zazwyczaj o to problem, ale... Ale już to jakby wyregulo-, wyregulowaliśmy. O. Coś się tu strzela i to jest... Aha. Ja mi kuźwa heada daje, no! Kurde, ty na cheatach lecisz! Mamy cheatera, widzowie. Zawijamy. Idź, kuźwa, cheaterze. Umyj się. No i nie ma gagatka. Zaraz do pięć headów. Po mnie. Leci. A zejdziesz na dół. Borowiku. Ale puszyk. Niczym nie leczy, przynajmniej nie słyszałem. Dawaj, kręcimy bączki. Jednak schodzimy. Wyrolowałem go. Ktoś wypił.
No i dlaczego? No dlaczego on akurat mi daje pompę, jak ja chcę odedytować to? Ty no jaki to jest... Kuźwa! No nie wyrobię, jak tu akurat chciałem odedytować. <laughs> Wow, mamy golda, no way! Ja akurat chciałem odedytować, no. Widzowie, dziękuję wam za oglądanie, to tyle na dzisiaj. Papa, papa, tyle powiem, papa.